No dzień dobry właśnie. O, sałatkę będę dzisiaj piątek z bułeczką sobie jadł. O właśnie, znów ta Asia, Basia, Roxa, to ona pracuje w Roxcie. Znów nagrywa na mnie, że o się śmieli, całe te nogi mi się nie zginają, a ty masz sztuczne cycki, plastikowe. Będziesz na mnie nagrywała, to ja na ciebie też będę nagrywał. Tak się zachowają, właśnie było wszystko w porządku, tak samo jak z Moniką, całe te, a wy macie takie charaktery, jak wiedźmy, pospolite wiedźmy. Sobie pokazałaś tego faceta, to z nim, z tym facetem bądź. Półnago faceta pokazujesz w slipkach. On może ma kutasa większego, może będzie się dobrze popychał. Sałatka warzywna. O, widzicie? Wolę normalnie. O. To ostatni film. Nie nagrywaj na mnie. Bo tak zachowują się wiedźmy. Miałem nie nagrywać, a zobaczyłem ten film, będzie specjalnie nagrywało teraz. Ja już nie chcę cię ogółem znać. Dla mnie nie istniejesz po prostu. Że mnie interesujesz, co ty robisz, jakie ty pieniądze zarabiasz, ja mam w dupie, kurwa, twoje pieniądze. Ja chcę mieć normalną, sympatyczną kobietę.
To powiedz. Do Natalki jeździłaś, po co ty tam jeździłaś? To powiedz, przyznaj się. To ludzie wiedzą. To przyznaj się, co ty w swoim życiu robiłaś. No przyznaj się. Jak ty 7 lat temu pracowałaś, gdzie ty pracowałaś? To przyznaj się. To ludzie nie wiedzą? Roksa. Ogółem. Żeby zarabiać kasy, pokazywać swoje ciało. <laughs> Żeby kasę zarabiać. Pokazywać swoje ciało, a jeszcze nie wiadomo, co ty robiłeś. Będziesz tak robić, to ja będę robił też. Roksa. No to wiadomo, Roksa. Nienawidzę ciebie już. Kulturalnie nie można zjeść śniadania, bo są takie osoby, które są tylko do wyrywania kasy. Przyjedź. No, lajta zrobiłem na Sylwestra, ale ogółem musiałem dla was połowę pieniędzy oddać. No, a z tego jeszcze musiałem podatek zapłacić. No to chciałeś wyrywać tylko kasę ode mnie. Żebym ja nagrywał, mieć ogółem wszystko. O, kup pierścioneczek zaręczynowy. O, ja kupiłem inny, tańszy, o 1700 kosztował. O, że to rynkowy cały te. A pokazałem? O, i kupiłem za 3400. To sobie kup, zarabiaj, kręć dupą swoimi. No, ja mogę powiedzieć.
Jakie takie kobiety się zachowują do mężczyzn?
Jakie idiotki.
Bo to malowana. Usta sztuczne, cycki sztuczne, wszystko sztuczne. Sobie się... Jesteś pół osobą sztuczną. Może masz ten łeb też kurwa sztuczny. Może masz ten... Zmieniasz na noc kurwa na świński łeb.
<laughs>
<laughs> I chrumkasz. Chrumkasz. Ćwierk. Ty robisz jaja ze mnie, to ja będę z ciebie. Weź zatańcz może na stole albo na rurce i pokaż ludziom. Czemu ty swojej twarzy nie pokażesz? Tylko po prostu nagrywasz w ciemności, bo się wstydzisz, bo jesteś brzydka jak wiedźma. Miałem nie nagrywać na ciebie nic. O, przeprosiłem. A będziesz takie filmy nagrywać, to po prostu będzie odzew. I już. Niech ludzie wiedzą. Dobrze, że o, pokazywałaś się na... Jak ja lajty robiłem, jak wyglądasz. Sztuczna, sztuczna baba. I do piaskownicy sobie babki rób. Razem z dziećmi. Z samego rana tylko wkurzać. Potrafisz cały ten, żebym miał zły dzień. A jedź do Natalki i pieniążka kręć i będziesz wiedziała co. To ty powinnaś się ugłem leczyć, a nie ja.
Chciałaś? To miałem nie nagrywać, a ty o, z balkonu widziały, jak to wieczorem cię odprowadzałem. Chodziłaś po Białymstoku, w centrum całe te, nikt złego słowa na mój temat nie powiedział. I normalnie chodziliśmy. Całe wszystko. A ty ogółem non stop wymyślasz. Ja mam, przepraszam bardzo, ja mam drewniane nogi. A ty masz po prostu, ty masz, jesteś sztuczna. Tak samo jak te robisz takie, żeby tak samo wyglądać jak te ogółem oglądają, te, nagrywają te filmy erotyczne. To jesteś podobna do nich. Sztuczna. A jeszcze, o, powiedziałeś, dupę jeszcze zrobisz, żeby starczyła. To sobie rób co chcesz. I nie będzie takiego czegoś. Po prostu już nigdy w życiu nie zobaczymy się na pewno. Obiecuję ci. Bo takiego czegoś nie będzie. No to krótki będzie film. Bo nie lubię nagrywać na takie tematy, co ty ogółem. Ty nagrywasz całe te wszystko, ciemne wszystko, wypowiadasz się. Ja chociaż jak ja mówię, to pokazuję się, jak ja wyglądam, a nie jak po prostu w ciemności.
Jeszcze na fałszywie.
To jak po prostu te wiedźmy, które po prostu dokuczają ludziom.
Jeszcze fałszywie mówiłaś, że i dzwonisz do mnie bez przerwy, a mówisz, że ja do ciebie dzwonię. <coughs> Kobieta, opamiętaj się. Ja do ciebie <coughs> ani razu nie zadzwoniłem.
Dobra, przepraszam bardzo, ktoś dzwoni do mnie. No, sami zobaczyliście. Zobaczcie ten film, jak ona nagrywa na mnie.